Witam Was w Ośrodku Szkolenia Taktyki Strzeleckiej w Kuleszewie. Słuchajcie, nie będę Wam opowiadał, co będziemy dzisiaj robili. Sami zobaczcie. W normalnych warunkach nie ma czego porównywać rzeczywistości do gier komputerowych. Jednak skupimy się na kilku rzeczach. Sprawdzimy, ile czasu zajmie nam dobycie broni, oddanie strzału i jej przeładowanie oraz przejście z broni krótkiej do broni długiej. I to są trzy elementy, które będziemy porównywać. Jak jest w rzeczywistości, a jak jest w grach komputerowych, konkretnie w Warzone. W grze spadamy ze spadochronem, lądujemy w wybrane miejsce i gdy tylko dotkniemy ziemi, wyciągamy broń i oddajemy strzał. Zajmuje to jeden i osiem setnych sekundy. Czy w rzeczywistości, korzystając z customowego pistoletu, seryjnej amunicji i wprawionych rąk, jesteśmy w stanie przebić ten czas? osiemdziesiąt cztery setne sekundy to czas liczony od dobycia broni z kabury aż do oddania pierwszego strzału. Niby szybko, ale czy celnie? Jak najbardziej. Trzy strzały i trzy dziesiątki, tak więc odpowiadając na pytanie, czy jesteśmy w stanie tak szybko oddać strzał jak w Warzone, to tak, a nawet jesteśmy w stanie zrobić to szybciej. Pora przejść do kolejnego testu. Wymiana magazynka w Glocku czterdzieści pięć po oddanym strzale. W grze Warzone naszemu operatorowi zajmuje ta czynność zaledwie jedną sekundę dziewięćdziesiąt osiem setnych. Jak będzie w naszym przypadku? jeden siedemdziesiąt sześć. Wynik imponujący. Kolejny raz udowodniliśmy, że te czynności w grze nie są przekłamane. Choć takiego rezultatu nikt by się nie spodziewał, to jednak mamy to nagrane i zmierzone. Kolejna sytuacja prosto z Call of Duty. Oddajemy strzał z broni długiej i kończy nam się amunicja. Nie ma czasu na przeładowanie. Przechodzimy do broni krótkiej i mierzymy czas. Wynik jeden i dwie dziesiąte sekundy. Kończymy próbę z czasem jeden i sześć dziesiątych sekundy. W tym przypadku fizyka gry okazała się nie do przebicia. Tak krótki czas nie byłby osiągalny bez odpowiedniego systemu dobycia broni z kabury. W naszym przypadku jest to kabura Safariland. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej o tym systemie, to sprawdźcie linki w opisie. Jak widać w grze celność z biodra pozostawia wiele do życzenia. Można by stwierdzić, że pociski omijają cel z uwagi na duży odrzut broni. Sprawdźmy zatem, jaki odrzut będzie miało semi-auto w naszym przypadku i jaka będzie jego celność.
W rzeczywistości pierwsze strzały niecelne, trzy następne w tarczę. Sprawdźmy teraz, jak poradzi sobie nasz operator idąc i oddając strzały. Tak jak podejrzewałem, kiedy Łukasz szedł celując, oddawał strzały, że będą precyzyjne i rzeczywiście są precyzyjne, wszystko poniżej dziesiątki. Teraz sprawdzimy, jak będzie sytuacja wyglądała w momencie, kiedy Łukasz nie będzie celował i strzały będą szły z biodra. Gdyby operator w grze celował tak jak Łukasz, to zdecydowanie częściej trafiałbym wrogów i rzadziej ginął. Tak więc można zobaczyć na załączonym obrazku, że wszystkie, jak może tylko jedno było nietrafione w tarczę, ale większość pocisków trafiło w cel. Super.
A teraz prawdziwa gratka, tylko dla tych, którzy wytrwali do końca. Znienawidzony zestaw w Warzone. Akimbo, czyli dwa pistolety, które charakteryzują się dużą siłą ognia i celnością. Ale czy na pewno obsługa dwóch pistoletów jest praktyczna i da się tym strzelać celnie? Przekonajmy się.
Największe zaskoczenie dzisiejszego dnia, czyli tak zwane akimbo, strzał z obu pistoletów naraz. Jak widać, jeden, drugi pocisk przeszedł, nie trafiając, reszta w tarczę, tak więc duże zaskoczenie. Nie dziwmy się, jeżeli inny gracz wpada do budynku i rozwala nas w ciągu dwóch, trzech sekund, trafiając wszystkimi kulami, ponieważ jak widać, jest to wykonalne.
Można by wnioskować, że nie sprzęt, a technika czyni z ciebie zawodnika. Doświadczony operator broni, który ma pewną rękę, jest w stanie wycisnąć ze sprzętu sto procent. Dodając do tego odpowiednie wyposażenie, okazuje się, że przekolorowana fizyka gry nie jest do końca naciągana, bo w końcu udowodniliśmy, że odpowiedni operator jest w stanie zrobić pewne czynności szybciej i po prostu celniej. To już wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli tak, ocencie ten film i zapraszamy Was do dyskusji w sekcji komentarzy, gdzie chętnie dowiemy się, jakich treści oczekujecie od naszego kanału. Widzimy się w kolejnym materiale.